Witam Was serdecznie. Zapraszam na filmik poświęcony korektorom pod oczy. Jakiś czas temu, już nie pamiętam w którym filmiku, wspominałam Wam, że zabieram się za testowanie 4 korektorów pod oczy i specjalnie dla Was je przetestowałam i ofotowałam, <laughs> że się tak wyrażę. To są 4 korektory, ale tylko i wyłącznie dwie marki, dwie polskie marki, co ważne i podkreślam to zawsze i wszędzie, bo staram się promować polskie kosmetyki, bo są świetne jakościowo, przystępne cenowo, a niejednokrotnie niedoceniane. Także dwie takie nowości to jest z PAESE korektory rozświetlające Clair. One wyszły razem z kamuflażami. Ja akurat mam korektor numer 2, jasny beż oraz numer 3, naturalny, ten numer 3 jest bardziej żółty, oraz dwa korektory marki HEAN krakowskiej. Jeden to jest High Definition, ogólnie rozświetlający korektor, a ten drugi to jest Eye Illumination, też oczywiście HEAN, tak jak już wspomniałam, korektor rozświetlający pod oczy ze świetlikiem i z ogórkiem. Może rozpocznę od marki HEAN. Za chwileczkę ujrzycie zdjęcia. Jeśli chodzi o korektor Eye Illumination, tak jak wspominałam, ten ze świetlikiem i z ogórkiem, tak przedstawiają się zdjęcia. Także zdjęcia, w zasadzie tak przedstawiają się moje sińce pod oczami z korektorem i bez korektora. Efekt jest zauważalny. Produkt ma dosyć gęstą konsystencję. Tak, to co chciałam powiedzieć, gęstą konsystencję. Długo utrzymuje się na twarzy. Dla mnie jest jednak troszeczkę za ciemny. Znaczy wolałabym, żeby był jeszcze jaśniejszy. Teraz kolejny korektor, High Definition. Aha, to co Wam chciałam powiedzieć. Jeden i drugi ma 9 ml. Pomimo tego, że ten jest taki naprawdę wysoki, smukły, wydaje się, że jest go mniej, a ten taki fajny, grubiutki i w zasadzie na oko bym powiedziała, że jest jego znacznie więcej. Nie, to jest to samo. Opakowanie naprawdę robi różnicę. Jeśli chodzi o kolorystykę, wydawałoby się, że ten z ogórkiem i ze świetlikiem jest jaśniejszy, natomiast nie powiedziałabym. To zrobiłam Wam takie słocze ala, nie wiem, czy to będzie widoczne, tak grubo napaćkałam sobie tych korektorów. Od tej mojej strony dwa pierwsze to są HEAN, dwa kolejne to jest PAESE. Ten korektor znacznie lepiej mi się sprawdził niż ten, znaczy znacznie, znacznie nie, bo i z jednego, i z drugiego jestem zadowolona, natomiast tego wolę bardziej. Ja mam w kolorze 101 Porcelain i ten korektor, słuchajcie, rewelacyjny. Też bardzo długo się utrzymywał pod oczami. Ten lekko mi się zbierał po jakimś czasie. A to moje dziecko, przepraszam, że się zacinam, ale jak słyszę go w oddali, to tak wiecie, coś do mnie dociera, że muszę się spieszyć i od razu się całkowicie dekoncentruję, jak słyszę takie fajne małe jakieś wrzaski.
Ten korektor bardzo fajny również, polecam Wam go śmiało. Ten korektor pierwotnie do zdjęć nakładałam, tak, prawda, z pojemniczka i delikatnie rozprowadziłam go i wklepałam palcami. Ten natomiast oraz tego z PAESE rozprowadzałam pędzelkiem i znacznie lepiej te wszystkie korektory sprawdzają się właśnie po rozprowadzaniu pędzelkiem. Ja akurat miałam pędzel z Real Techniques. Natomiast ten korektor fajny kolorystycznie, ten porcelan szczególnie, cenowo również bardzo, bardzo ciekawy, bo kosztuje chyba około 10, może trochę więcej. Bardzo fajny, długo się utrzymuje, tak jak już wspomniałam, pewnie z 10 razy. Teraz korektory z PAESE. Korektor numer 2, jasny beż, on tak się nazywa ten kolor, natomiast on na moje ma delikatnie troszeczkę różu. To jest ten kolor tutaj, ten przedostatni. Natomiast odcień numer 3 w kolorze Natural znacznie bardziej mi przypasował. On ma więcej w sobie pigmentu żółtego. Ja uwielbiam być żółta na twarzy, uwielbiam wszystkie podkłady, które mają w sobie tą żółć. Nienawidzę różu, nienawidzę brzoskwini, dlatego zawsze co ma w sobie żółć, to zawsze to sobie biorę. Korektory, no wiadomo, spisują się podobnie, też w sensie te dwa, bo to jest ta sama seria i różnią się tylko kolorem. Natomiast chciałam zobaczyć, przede wszystkim Wam pokazać, jaka jest różnica na twarzy. Także ten żółty jest moim faworytem, jeśli chodzi o to PAESE, ale w porównaniu z HEAN są bardzo zbliżone, także i z HEAN, i z tych PAESE jakość jest bardzo dobra. Zdjęcia pewnie w międzyczasie już zobaczycie. Chciałam Was ogólnie zachęcić do tych polskich marek, bo korektory są bardzo fajne, nie są mega, mega, mega jakieś zakrywające. Natomiast jeśli macie takie standardowe problemy, takie delikatne jakieś zasinienia, to i chcecie po prostu rozświetlić te bardzo ważne miejsca, przede wszystkim pod oczami, tak zwany trójkąt młodości, to korektory w zupełności Wam wystarczą. Mam nadzieję, że filmik Wam się przyda i go z chęcią zobaczycie, pomimo tego, że trochę chaotyczny. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie i do zobaczenia wkrótce.